Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Stowarzyszenia Lepszy Koszalin. Jest to konferencja dotycząca podsumowania pięknej e, wakacyjnej akcji, która w tym roku miała swoją drugą edycję. Jest to akcja Pieluszka i Szminka. Udział w dzisiejszej konferencji bierze oczywiście koordynatorka akcji, członkini Stowarzyszenia Lepszy Koszalin Aleksandra Sławińska oraz członkowie zarządu, prezes stowarzyszenia Mariusz Krajczyński i Elżbieta Sławińska. Bardzo proszę.
Od pierwszego do siedemnastego sierpnia koszalinianie mieli możliwość, aby przynieść do naszego stowarzyszenia dary w związku z naszą już drugą akcją Pieluszka i Szminka. W tamtym roku zapoczątkowaliśmy tę akcję, a historia wiąże się z tym, że miałam możliwość bycia wolontariuszką w Domu Samotnej Matki i miałam możliwość poznania tych mam oraz dzieci. Stwierdziłam, że warto im pomóc. Stowarzyszenie poparło mnie w tej myśli i zorganizowaliśmy pierwszą wówczas akcję Pieluszka i Szminka. To, ile darów przynieśliśmy, bardzo nas przynieśli koszalinianie, bardzo nas zdziwiło, ale oczywiście pozytywnie, ponieważ jest ich naprawdę bardzo dużo, a w tym roku jest ich jeszcze więcej. Są jeszcze bardziej wpasowane w cel naszej akcji, ponieważ akcja nazywa się Pieluszka i Szminka. W tym roku mamy bardzo dużo pieluszek dla maluchów, ale też bardzo dużo kosmetyków dla ich mam. Stwierdziliśmy, że nie chcemy zadbać tylko i wyłącznie o dzieci, ale również o ich mamy. To jest taki moment w życiu kobiety, który nie zawsze jest łatwy. On się wiąże z pewnymi trudnościami, poród, macierzyństwo. Chcemy pomóc kobietom, aby czuły się atrakcyjnie, komfortowo. Jeszcze w takim szczególnym momencie, jakim jest pobyt w domu samotnej matki. To są kobiety, które często były ofiarami różnego typu przemocy, przemocy fizycznej, przemocy psychicznej. I my chcemy im pomóc w ten sposób, że zbieramy dla nich kosmetyki, chcemy, aby czuły się atrakcyjnie jako kobiety i jako mamy. Tak więc bardzo dziękujemy każdemu, kto w tym miesiącu przyniósł do naszego stowarzyszenia kawałek swojej dobroci w postaci daru na akcję Pieluszka i Szminka. To pokazuje, jak bardzo Koszalin chce pomagać, jak bardzo jest empatyczny i że pomagać możemy zawsze, nie tylko i wyłącznie w roku szkolnym, akademickim, czy wtedy, kiedy pracujemy, ale również w okresie wakacyjnym, który wiąże się właściwie z wypoczynkiem. Tak więc bardzo dziękujemy wszystkim koszalinianom, a o efektach już konkretnych naszej akcji opowie Elżbieta Sławińska.
Zebraliśmy wiele darów. Są to dary, jak Państwo widzicie, różnej, można powiedzieć, kategorii, począwszy od środków higienicznych, kosmetyków, zabawek, artykułów szkolnych, żywności oraz odzież. Wszystko to jest dla dzieci i dla mam. Darczyńcy przynieśli dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem sztuk pieluszek Pampers i typu Pampers. trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden sztuk chusteczek nawilżających higienicznych oraz ponad sto sztuk różnego rodzaju kosmetyków dla dzieci. Są to między innymi szampony, mydełka, pudry, płyny do kąpieli. Oprócz tego papier toaletowy również, odzież dla dzieci i odzież dla mam. Są to ubranka dla małych dzieci, kurtki, swetry, buty dla mam, ręczniki, podkłady do przewijania dla dzieci oraz pościel. Również są artykuły szkolne, plecaki z pełnym wyposażeniem, zeszyty, kredki, ołówki. Jest również żywność, są to kaszki, soczki, gotowe dania, takie obiadowe, zupki, są butelki do karmienia oraz jeden czajnik elektryczny. Dla kobiet, dla mam również są kosmetyki, jest ich ponad dwieście dwadzieścia sztuk. Są to pomadki, kremy. Tych kosmetyków dla mam jest ponad dwieście dwadzieścia sztuk. Te wszystkie dary przekażemy jak najszybciej dla domu samotnej matki i za te wszystkie dary bardzo dziękujemy.
Szanowni Państwo, tak się składa, że przez cały okres tej akcji nasze stowarzyszenie odwiedziło bardzo wielu mieszkańców Koszalina. Byli to radni, przedstawiciele różnego rodzaju fundacji, stowarzyszeń oraz seniorzy, którzy uczestniczą, uczestniczą w warsztatach zorganizowanych przez Instytut Rozwoju Zrównoważonego. Za to im też serdecznie dziękujemy, bo seniorzy się też włączyli do tej akcji. Dosyć liczną grupą przyszli tutaj do nas, bo to było ponad dwadzieścia osób. E, oprócz tego młodzi mieszkańcy, te pluszaki, które tutaj mamy, e, młodzi mieszkańcy Koszalina, e, którzy w tym okresie, w, przez okres tych trzech tygodni wchodzili w tak zwany związek małżeński, poprosili swoich gości, żeby nie przynosili kwiatów, tylko pluszaki, zabawki dla dzieci. I stąd ta ilość e, tych pluszaków, tych zabawek, piłek wszelkiego rodzaju, skakanek.
Bo taka, taki był odzew gości weselnych i te produkty, zabawki dla dzieci, można tak powiedzieć, dostaliśmy od nich. A to, to wyszło z ich inicjatywy, po prostu w ten sposób chcieli wspomóc naszą akcję. Pomoc mobilna, tak jak podawaliśmy numer telefonu, też mieszkańcy Koszalina korzystali, to szczególnie te osoby, które przekazywały ciuszki. Ciuszki, to bo jest ich w sumie dwadzieścia reklamówek dla dzieci i dwie czy trzy torby z ciuchami dla mam, gdzie są tam kurtki, swetry, bluzy. Patrząc na całą akcję, nie spodziewaliśmy się takiego odzewu, bo praktycznie przez każdy, w każdy, w każdy dzień trwania akcji przychodzili tutaj mieszkańcy z darami. To nie było tak, że siedzieliśmy i na przykład w dany dzień nie było nikogo. To było tak, że ludzie ci, którzy na przykład pracują do pewnych godzin, prosili też, że będą później. Zostawiali część rzeczy jakby na przykład w godzinach porannych na portierni, albo się umawiali z nami telefonicznie na konkretny dzień, nawet sobotę, niedzielę, gdzie tu przychodziliśmy na dyżur po to, żeby tylko odebrać te prezenty. I za to chciałem serdecznie podziękować mieszkańcom Koszalina za takie serce, za to się włączyli do tej akcji, a, a szczególne podziękowania należą się Państwu, dziennikarzom, którzy udostępnili e, informacje o tej akcji, które, e, jak to się mówi, spowodowało to, że to dotarło do mieszkańców i to o to, co prosiliśmy, w, w większości dostaliśmy, bo to głównie nam chodziło właśnie o te kosmetyki, pieluszki, tak jak mówi naz-, nazwa akcji. I z tego miejsca chciałem jeszcze poinformować, że ze względu na te zainteresowanie i osób, które wyjechały gdzieś na wakacje, nie ma ich przez miesiąc, bo gdzieś tam pracują, mają wrócić, prosili o przedłużenie tej akcji i my wychodzimy naprzeciw temu, przedłuża-, przedłużymy tą akcję do połowy września, ale dyżur będzie raz w tygodniu. We wtorki, tak jak mamy otwarte spotkanie z mieszkańcami miasta Koszalina, od godziny siedemnastej do dwudziestej będziemy tutaj oczekiwali na mieszkańców Koszalina, którzy jeszcze chcą się włączyć do tej akcji, przynieść pre-, dary dla Domu Samotnej Matki i tych małych dzieci, a my wtedy już z tego co tydzień to, co się zbierze we wtorek, będziemy po prostu już wywozić do sióstr, do Domu Samotnej Matki.